Witam serdecznie, przyjaciele, witam. Rybeczki fajnie pływają, roślinki dojrzewają. Zobaczcie sami. Proszę bardzo, ocencie. Elegancko, sytuacja tak to wygląda. Także fajnie rybeczki sobie, trochę nowych rybek przybyło. 4 skalarki przybyły, elegancko. O, tam jakiś fajny gołąb miałem powiedzieć. <laughs> No, też jestem hodowcą gołębi pocztowych. Roślinki się rozrastają, aż tutaj, o, poza wodę widać powychodziły. <clears throat> Proszę bardzo, już trochę roślinek przeszczepiłem, bo fajnie się rozrosły. Także zobaczcie, biologia fajnie ruszyła. Co zacząłem dawać wam tu pokażę, przyjaciele drodzy. O, oto takie preparaty, przyjaciele, na Allegro zamówiłem. Z doradztwa pani profesjonalistki, można powiedzieć, która się najlepsze rzeczy po prostu niemieckie do akwarium, czyli biologia cała, startery, no wszystkie rzeczy, co najlepsze podawałem przy podmiance raz w tygodniu, 1/3 wody. Także przyjaciele drodzy, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Rybki sobie pływają elegancko, coraz więcej ich jest, już więcej chyba nie będę raczej dokupował, bo już jest ta ilość. Nakarmimy ich troszeczkę, zobaczymy, jak apetyt im sprzyja. No apetyt jest, przyjaciele, także widać zdrowie, zdrowie elegancko. Te taterki fajnie świecą wieczorem, jak się ultrafioletową lampkę włączy, przyjaciele drodzy. Na liczniku 26,4 temperaturka. Także mi się wydaje, że optymalna, bardzo dobra temperaturka. Rybki zdrowiutkie, fajne, o, widać. Jest na co popatrzeć, jest na co popatrzeć. Proszę bardzo, elegancko. Także polecam te, jakbyście przyjaciele coś chcieli tu doradzić, właśnie kto, no bo jestem w tej dziedzinie, można powiedzieć, uczniem, dopiero się uczę, tutaj zapoznaję pewne rzeczy, co się daje, co się nie daje, bo nie miałem bladego pojęcia, coraz tej wiedzy nabywam. Także jeśli coś, przyjaciele drodzy, doradzić mi, napiszcie w komentarzu, chętnie się podszkolę. Także hej, hej, przyjaciele. Zbiornik 240 litrów, jak już mówiłem wcześniej. Wszystko elegancko przebiega w normie. Wszystko guramiczki młode, małe. Znaczy no nie takie małe, ale nieduże. Staram się kupować ryby niewyrośnięte. Po prostu, żeby się zaklimatyzowały tu. Także pozdrawiam serdecznie, przyjaciele. Miłego dnia życzę. Hej.